Siemanko, z tej strony Karol. Tamta seria poprzednia, co była wstawiona na YouTube, to tak jakby już nie będzie jej, tylko będzie nowa. Jak widzicie, już mam pełną wersję gry, mam skina, sobie też trochę modów wgrałem, takie jak, nie wiem, plecak, mapka mała, waypoint, jak widzicie. Sobie ogarnąłem skinka. Nie wiem, co jeszcze grałem. Czekajcie. Nie wiem, mam jakieś tam paczki zasobów, nie? I chciałem tylko to powiedzieć na razie i że o tej zmianie. Jak ja to nagrywam, tak, który dzisiaj jest 9 października, to wy tak to zobaczycie też 9, tylko może tak po południu, tak o 16, 17. Miłego oglądania życzę w tej serii, ale to tutaj tylko po prostu jak widzicie, mam już trochę ekwipunku ogarniętego, ale nie będzie to tak jakby nie będę tutaj dużo rzeczy robił, tylko się teraz prześpię i no i skończę ten odcinek, jeszcze trochę pokopię tą łopatą, dlatego, bo nie mam za dużo czasu. Oczywiście jak będziecie chcieli więcej odcinków z tej serii, to zostawiajcie łapki w górę. Chyba że będziecie bardzo chcieli, żebym tamtą serię też nagrywał, bo oczywiście tamten świat nie, jeszcze go nie usunąłem, ale to bym musiał na darmowej wersji bez skina i w ogóle. Chciałem jeszcze powiedzieć, że będzie na pewno seria Skyblock na Minecraft. Ogarnąłem mapkę Skyblock, jakieś Bedwarsy możliwe, mapę Bedwars. Jak będziecie chcieli ze mną zagrać oczywiście to Bedwars. Bo ja mam swoje Bedwarsy. Mam jeszcze, nie wiem, jakiś parkour, to też na przykład będę mógł wstawiać odcinki z parkour na przykład. Albo po prostu wy mi napiszecie w komentarzach, co byście chcieli najbardziej w ogóle, żebym nagrywał. Albo może jeszcze tak o 11 to jakoś wrzucę. Nagrywam to rano. Także Dokończę sobie tutaj budować i jeszcze i zakończę ten odcinek. To nawet nie odcinek. 3 minuty to nie za bardzo odcinek. Po prostu ogólnie sobie tutaj tak jakby najważniejsze rzeczy tutaj postawiam. Dobra. I jak mówiłem, piszcie w komentarzach, zostawiacie łapki w górę, żebym się rozwijał, subskrypcja, żeby ten kanał się rozwijał i żeby dla zachęty oczywiście, dlatego do zobaczenia.